A teraz przechodzimy do ośrodka treningowego K P Piła, do Skórki, gdzie K P Piła dwa podejmuje Stellę Białośliwie. To już rozgrywki A-klasy, a więc troszeczkę niżej, ale mamy nadzieję na ogromne emocje. Teraz pierwszy taki poważniejszy strzał na bramkę. Maksymilian Żybort w szóstej minucie trafia po podaniu Michała Skoniecznego, a więc jest jeden do zera, jeden. Pierwszy gol już w szóstej minucie, także bardzo dobre otwarcie wyniku, a teraz uderzał w tej sytuacji Igor Jeleń, ale broni bramkarz. Jeszcze jedno uderzenie nieprzecięte. Naprawdę świetny początek K P. Uderza. Uderzał Bartłomiej Pich, ale niecelne to uderzenie. Teraz jeszcze ponad bramką odpowiadała Stella. Znowu świetne wejście Picha i podanie. Kończy akcję Gracjan Lechowicz dwa do zera. Naprawdę świetna akcja, indywidualna zagranie do Lechowicza, ten kończy. No i w dwudziestej piątej minucie już dwa do zera. Tym razem okazję ma Stella, uderzanie z dystansu. Broni świetnie Jakub Kordy. No i kolejne dośrodkowanie, broni bramkarz jeszcze wybija, ale naprawdę świetna interwencja Jakuba Skiżewskiego. Teraz Gracjan Lechowicz, podanie, jest Igor Jeleń, który kończy tą akcję celnym strzałem i golem. A więc zawodnik z numerem piętnaście Igor Jeleń w trzydziestej drugiej minucie podwyższa prowadzenie i mamy już trzy do zera. Kolejne... Kolejna akcja Stelli, jest szansa, uderzenie, uderzenie Fabiana Burzyńskiego i skończyło się to celnym strzałem, ale nadal nie było z tego bramki. No tutaj kolejną szansę miało K P, ale piłka nad poprzeczką przeszła. Już kibice mogli tutaj wypatrywać jej powoli w siatce, a teraz kapitalna interwencja Jakuba Kordego. To już druga część tego spotkania. Świetna szansa dla Stelli. Okazję miał Dawid Rutkowski, ale ten strzał ponad bramką, a teraz sędzia dopatrzył się przewinienia i jest rzut karny, który nietrafiony, fatalnie spudłowany przez Nikodema, przepraszam, przez Huberta Czarnotę, kapitana zespołu.
Teraz Gracjan Lechowicz, strzał i cztery do zera, sześćdziesiąta trzecia minuta meczu. Gracjan Lechowicz z dubletem. No takie zagranie typowe dla niego, strzał z dystansu, miał mnóstwo miejsca. Najlepszy strzelec drugiej drużyny z zeszłego sezonu. Teraz także dopisuje dwie bramki i kolejna szansa, a to Mateusz Kowalewski z pierwszym golem swoim w tym meczu. Pojawił się na boisku w czterdziestej szóstej minucie i podwyższa prowadzenie na pięć do zera. To już końcówka meczu, ale wynik nam się tutaj rozhulał. Kolejna sytuacja. Świetnie Mateusz Kowalewski ma mnóstwo miejsca, może oddać strzał, broni bramkarz, ale jeszcze jest dobitka i Mateusz Kowalewski. To już sześć do zera. No ten zegar bije nieubłaganie dla Stelli Białośliwie, zarówno odliczający czas meczu, jak i ten zegar bramek, no bo te zwiększają się z każdą minutą, sześć do zera. Mateusz Kowalewski, kolejna szansa, déjà vu, ale tutaj uderza niecelnie tym razem. Jeszcze będzie jedna szansa. Teraz wchodzi Mikołaj Nagel, który podaje do Mateusza Kowalewskiego i kompletuje hat-tricka ten zawodnik, a więc w osiemdziesiątej ósmej minucie meczu sześć do zera w skórce. I to chyba będzie koniec tego meczu, chociaż jeszcze jedno zagranie. Koniec! Wygrywa Klub Piłkarski Piła dwa siedem do zera ze Stellą Białośliwie.